A, witam was, witam was w... Cicho! Witam was w szóstym odcinku <laughs> mojego let's playa gry e, Mirror's Edge Catalyst. Ostatnim razem zrobiliśmy jedną misję, ale w tym momencie nie mam ani ochoty na żadne hakowanie, ani nic, więc e, przejdziemy od razu do zadania głównego. Co to jest? Kryjówka plastik. Mm, takie rzeczy. Cel poproszę. Dobra. Ogólnie e, tak kompletnie między nami nie polecam wam kupowania dzielonych kont na Allegro, bo to zrobiłem specjalnie dla Mirror's Edge Catalyst, żebym mógł nową premierę mieć na kanale, nie? A nie ma mowy, że nie ma mowy, żebym zapłacił za to gówno sto trzydzieści złotych, czy tam sto pięćdziesiąt, czy ile oni sobie życzyli. Więc kupiłem sobie konto dzielone. I po dwóch dobach próbowania się zalogować do gry, bo oczywiście jest komunikat, że zbyt wiele komputerów próbowało korzystać z tej, z tej gry. Eee, po dwóch dniach nareszcie udało mi się. Także jeśli chcecie grać, to po pierwsze nie polecam Mirror's Edge Catalyst, a po drugie, no, z dwojga złego lepiej chyba jednak kupić, jeśli już absolutnie musicie mieć. Ech, no ale nic, wygadałem się, biegniemy. Teraz tutaj, okej. No dobra. Mhm, mhm. Znajome rejony.
Could you help me out, Faith?
Nie, spadaj. Mhm. Bardzo zacnie. Okej. Coś tam jednak pamiętam. Powiem wam szczerze, że muzyka akurat tutaj nie wyróżnia się jakoś specjalnie mocno. Przynajmniej muzyka, która nie jest muzyką akcji, nie? Eee, w Mirror's Edge jedynce wprawdzie praktycznie non-stop była akcja, bo taka była natura tamtej gry, bo były pojedyncze poziomy, gdzie trzeba było przejść, więc muzyka naturalnie po prostu była pełna napierniczania. Ale mam wrażenie... What? Czego ja się złapałem? Okej. Troszeczkę wyruchałem system, wygląda na to.
Miałem tego nie przeżyć. No. Teraz dobrze. A wszystko dlatego, że... Kurna, że fizyka nie łapie kontaktu. Musiałem dopiero za trzecim podejściem. Nie, spadaj. Nic dla ciebie nie zrobię. I can't do nothing for you, man. You get me dollars for what? I can't do nothing for you, man. You better... Nie, nie, you better kiss my butt. <laughs> Ej, stare rapsy. Kto dzisiaj pamięta Public Enemy? Ale oczywiście ich nieśmiertelny styl. To znaczy wieszanie zegarów naściennych na klacie. No nic.
Another crane, Icarus.
Good. I'm up in the control booth. Hang on while I figure out the controls here.
Really?
Dangerous gang leader killed in KrugerSec raid.
Gang leader killed.
Czemu ja mam dalej kursor na środku ekranu, mimo że jest cutscenka?
Icarus, are you seeing this?
I see it.
Rezoning district moving into the next development phase.
They killed him. The bastards killed him.
Noah.
Damn it. We need to disappear, Faith.
To kiedy powiedziałem, że Noah umrze? Pamiętam, że mówiłem, że Noah umrze, ale
She's offering us sanctuary.
No.
nie pamiętam, w którym momencie.
Choosers.
No oczywiście sposób, w jaki podali tę informację, oznacza, że on najprawdopodobniej nie, że on najprawdopodobniej żyje.
Nowhere else to go. She hates Kruger too.
Fine. We'll go. But I'm not staying long.
Only until this whole thing blows over. I'll send you the location. Stay off the beat until we're there.
Brzmi mi, jakby szanowny pan Ikar był zdrajcą, no ale przekonamy się, ile z tego plotu jest napisane porządnie. Bo wiecie, ogólnie to jest tak, że dobry plot jest nieprzewidywalny, ale nie można non-stop robić nieprzewidywalnych rzeczy, więc dobrze jest mieszać te, e, prawda, rzeczy. Dlatego dobrzy autorzy zarazem pozwalają ci się przyzwyczaić do tego, że e, niektóre z ich motywów są oklepane. To mnie powinno było zabić i chyba mnie właśnie zabiło. <laughs> Okej! <laughs> Nauczka dla mnie, jak sądzę. Czyli ślizg. Mhm. Dobrze, że trafiłem, bo wyhamowałem. Szczury! Jej! Szczurki w jedynce były takie fajne. No otwórz, otwórz. O. Strasznie jęczy moja Faith. Mhm, i co, i co?
Kurde, nie chcę wallrunować, tylko łapać. Zaczynam mieć wrażenie, że oryginalny Unrealowy e, Mirror's Edge miał jednak trochę więcej problemów. Miał trochę mniej problemów z łapaniem. To nie mogłem tu od razu podejść? No dobra. Niech wam będzie. Przy czym muszę zaznaczyć, że moje oryginalne narzekania na niezbyt oryginalne miejscówki należy ponownie zrewidować, bo ponownie jesteśmy w kanałach ściekowych, na oko przynajmniej. Więc yy, coś tam jednak w tej kwestii zaczęli robić. Także kto wie, może to jednak ostatecznie nie będzie aż tak chujowa gra. No, oczywiście nie ma gwarancji, że nagle przestanie być chujowa, ale... O. To na cholerę mi Runner Vision tam pokazywał. Widzicie, zacząłem chwalić grę i postanowiła sobie przypomnieć, że jednak jest chujowa. <laughs> No właśnie, właśnie. Zdecydowanie jest gorsza niż oryginalny Ma- e, Mirror's Edge. Głównie z powodu problemów, które wymieniłem wcześniej, to znaczy pogłębili wady jedynki, a nie rozwiązali je. W związku z czym pewna niechęć się objawia. Mhm. Czemu jęczy? Jeszcze rozumiem z rzuceniem się na drabinkę, bo to trochę boli, ale... Te tereny swoją drogą przypominają mi trochę Portala dwójkę. Spadaj.
And that makes two of you. Come on in. Rebecca's waiting.
Nie wiem, kim jesteś, ale spadaj. No i co, i co?
Faith!
Moment na herbatkę.
I've seen the news. Faith, I'm sorry.
No need to pretend.
No, wyglądasz.
No, but I am. Look, Noah and I may not have seen eye to eye, but I did respect him.
Really?
And your parents.
Noah said you were part of the same group.
Yes. We were, till I realized that there's no peaceful way we can rid ourselves of the conglomerate and the families behind it.
Poważna sprawa.
We've got to destroy it.
Using every weapon at our disposal.
I know what you think, but you're wrong. I don't have it.
Yeah. See, I think you do. And that's why KrugerSec is hunting you, and why they killed Noah.
Back off!
Look,
Fenomenalne dialogi.
but don't take my hospitality for granted. At some point, I'm gonna ask you to step up or step out.
That's enough, Rebecca. You've made your point.
Look, all I'm saying is this. You're no longer neutral, Faith.
Really?
Just get some rest. I'm sure you'll understand in time. Tristan will show you your quarters.
Tristan! No, coraz fajniejsze...
We'll talk again soon.
Coraz fajniejsze imiona dobierają. Ciekawe, czy Izolda też tu jest.
Not now. I need to finish this.
Ech, więcej retrospekcji w snach.
Don't touch him!
Can't touch this. O nie, widziałem, jak zabijają moją mamę. I tatę.
Who's that in the window? The damn kid, get her!
It's a cat. It's me.
What?
Where's Mommy? I want Mommy.
Twoja matka nie żyje!
Faith, I can't breathe.
O! Ja rozumiem, dramatyczne, strasznie i tak dalej, nie? Okej, czyli siostra też jej umarła najwyraźniej. Albo ją złapali, albo cokolwiek. W każdym razie tragedii nie ma końca, no po prostu. Ale wiecie, że w taki sposób nie buduje się charakteru postaci. W taki sposób buduje się backstory postaci. A backstory postaci buduje się dopiero, kiedy postać jest już stworzona, kiedy jest jej charakter opisany. Ech.
Faith, come see me ASAP.
Dobra. Srał to pies. Idź mi zobaczyć ASAP. Mam jeden punkt ulepszenia, wow. Którego nie mam na co wydawać. Zakłócacz. No dobra. Czy ja mam coś innego do nabycia? Zakłóć S I. Ale nie mam więcej punktów. To będą przynajmniej użyteczne skille. Bo ja oczywiście twardo staram się opierać konieczności walki. Czasami się nie da. Ale no cóż. Co, to, że przeskoczyłem na platformę wyżej?
Targnięcie. A zobaczmy, co się na mapie dzieje, bo coś mi... Aha, okay. Na mapie się nie dzieje nic więcej, bo najwyraźniej jestem w specjalnej lokalizacji i nie wyjdę z nią, dopóki nie...
I wanted to give you some rest.
Nie wyjdę z niej, dopóki nie rozwiążę misji.
It's a bit hairy around here, and we all need to pull our weight.
KrugerSec?
They're moving into the tunnels, setting up some new type of stationary sentry drone. They're getting way too close for comfort, and those sentry drones need to be dealt with before they're activated, or we'll be unable to move around.
I can help.
Really?
I expected no less. Icarus is already out there, and again, the drones are not active yet, so they shouldn't pose any danger.
So...
But watch out for KrugerSec patrols.
On my way. Send me the locations.
I will. Do this, and we can all breathe a little easier.
Okej. No to mam swoją misję. Najwyraźniej. Znajdź pierwszą skrzynkę z czymś tam, co nie zdążyłem doczytać.
I hope KrugerSec doesn't come looking for you here.
Mam nadzieję, że zamkniesz mordę.
These tunnels have been ours for more than a decade. KrugerSec have wisely decided to stay topside. Until now.
Really?
This was all part of an Omnistat desalination plant.
A, okej.
Some sections are over a hundred years old. Built to last. Unlike anything produced by the conglomerate.
Powiedziałbym, że w tym momencie najbardziej liczy się obcinanie kosztów, ale...
Faith, I just learned that the sentry drones are still packaged and guarded. You'll have to find a way to destroy them.
Tu. No to... Hop, jak sądzę. Brawa dla kogoś, kto ustawił tak tego drona. Specjalnie, żebym mógł go rozwalić.
Found the first sentry drone. And a way to deal with them.
Good. Two more to go. Faith, KrugerSec are getting wise to your presence. Expect more of them at the second sentry drone.
I don't care. Gra mnie zepchnęła najwyraźniej w dziurę z jakiegoś powodu. Ulepszenie czarnego listopada. Czym jest czarny listopad? To jest problem, który na przykład między innymi miałem z Brutal Legend. Yy, owszem, gra ładnie dawała komunikaty, co musisz zrobić. Na przykład yy, climb Mount Rockmore to customize the faces. Prawda, tak mniej więcej brzmiał ten komunikat, jeśli dobrze pamiętam. Tylko czym do cholery jest Mount Rockmore? I o co chodzi z twarzami? Tego się nie domyślisz. Ale mu lutnąłem.
No i gdzie mam iść? A znowu T B trzysta trzy gra. I to ten najbardziej charakterystyczny, kwaśny rodzaj brzmienia, wsłuchajcie się.
Into a chasm now.
Music to my ears, Faith. Only one more and it's done. Keep going.
To takie charakterystyczne wow, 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 wow i tak dalej, nie? To jest właśnie T B trzysta trzy.
Black November has grown considerably in the last few years. There's a lot of unrest among the low caste, and soon they will be ready to rise.
Yy, what? A.
The families have created an unsustainable society.
I widzicie, to charakterystyczne, wysokie brzmienie tworzy się właśnie e, pokrętłem od filtra niskoprzepustowego.
Unlimited growth. It's madness, and it will ultimately destroy us all if we don't force the Employees to change their ways.
What? To e, mówiłem, e, to charakterystyczne brzmienie tworzy się właśnie...
The midcast have grown complacent, but we will shock them awake.
Zamknij ryj! Tłumaczę coś ludziom, którzy
Only when they've experienced real fear and loss will they understand.
potencjalnie to oglądają. Wszyscy czterej.
Until they do, they are the enemy too.
No, to charakterystyczne brzmienie, o którym mówię, jest tworzone właśnie...
There are days when I wonder if that is really as bad as everyone thinks.
Shut up! Ta gra nie sprzyja... Kurna! Nie sprzyja let's playerom. Za bardzo. To charakterystyczne wysokie brzmienie jest tworzone przez manipulację filtra niskoprzepustowego, to znaczy ściągamy e, rozdzielczość tego filtra, tak zwany res, e, w górę, żeby e, kolanko na wykresie było wyższe, ten charakterystyczny wysoki ton. Oraz e, właśnie filtrem, e, filtrem pokrętło cutoff, to znaczy e, miejsce na skali e, muzycznej, gdzie, powin-, gdzie filtr powinien zacząć odcinać brzmienie. Res e, to jest ten punkt, który wybija e, w miejscu ucięcia w górę, tak żeby wyraźniej to słyszeć, także e, tak to, tak to wy-, wygląda. A T B trzysta trzy wykorzystuje właśnie bardzo charakterystyczną e, przypadłość filtra dwunasto, e, tak? dwunasto?
KrugerSec are sending in reinforcements, Faith.
No niech będzie, że dwunasto.
Careful.
I can handle
Filtra dwunasto, e, no z braku lepszego określenia poziomowego, niech będzie. E, I filtr ten bardzo charakterystycznie się zachowuje, kiedy bardzo dużo e, właśnie, kiedy bardzo dużo e, użyjesz res, znaczy tego właśnie kolanka, co tłumaczyłem wcześniej. W związku z czym stąd to bardzo charakterystyczne brzmienie. Przede wszystkim. O. Tu słyszycie właśnie.
I'm destroying the final sentry drone now.
Au.
Very good. There's a set of doors operated by a console.
Au.
Best way out of there.
Fuck off. Dobra, zabili mnie. Bo byłoby fajnie, gdybym miał jak wam uwyraźnić to T B trzysta trzy. Założę się, że większość z was domyśla się o dźwięk, który mi chodzi, ale po prostu lubię, kiedy takie rzeczy są wyraźne i nie ma niedopowiedzeń, nie? W szczególności, że dużo z oglądających to prawdopodobnie moi znajomi, którzy się zajmują muzyką i wiedzą, o co chodzi, ale wiadomo, chcę też mieć coś dla publiki, która nie kojarzy tego rodzaju rzeczy. Ała, fuck off! Odwal się!
I'm destroying the final sentry drone now.
Super.
There's a set of doors operated by a console. Best way out of there.
Okej, to się właśnie wydarzyło. Ale widzę, że to jest kolejna sekwencja, której nie zrobię bez e, przemocy, więc będę najwyraźniej zmuszony do tego, sorry. Nie chcę, ale muszę. Won. Spadaj. No niestety. Wygląda na to, że nie ma wyjścia, muszę przynajmniej część z nich pokonać. Ech, nie lubię, kiedy gra tak robi.
I'm destroying the final sentry drone now.
Ta gra nie jest zaprojektowana do cholery do walki wręcz.
Very good. There's a set of doors operated by a console.
Walka wręcz to jest ostatnie, co powinieneś robić, kiedy spieprzasz z przeproszeniem.
Best way out of there.
Poważna sprawa. No i co, i co?
Found the doors. I'm out of here.
Aha, okej.
Thank you, Faith. That should make them think twice before they come back down here.
Tu.
Now come back here. We got a new mission in the works I think you want to be part of.
Really? Dobra. Czy otwarłem te drzwi kompletnie niepotrzebnie wychodzi na to. No ale okej. Dotrę tylko do miejsca, gdzie będę odbierał po następną misję i skończę ten... Fuck me. Skończę ten odcinek. Czyli tak się kręcę jak gówno w przeręblu. Bez sensu.
Yy, a, okej. Mogę sobie po prostu zbiec. To dobrze. No dobra, to tutaj, wow, a, tutaj skończę ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście, mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej, a tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.